Siemanko kochani, mamy to. Zwycięzca T R X cztery M odezwał się wczoraj do mnie w wiadomości prywatnej. E, chciałem nagrać całą naszą rozmowę, e, ale dyktafon nie miał funkcji nagrywania, e, rozmowy, no i wyłączył się tylko, gdy się ze sobą połączyliśmy, a szkoda, była bardzo fajna rozmowa, ta adrenalinka, e, to zadowolenie, no szkoda, niestety się nie udało, ale, e, puszczę Wam zaraz naszą drugą rozmowę. E, czekam na T R X cztery M, aż tylko przyjdzie ode mnie z Podlaskiego Centrum Modelarskiego, bo już go zamówiłem. E, no i albo przywożę mu go osobiście, albo wysyłam pocztą. Zobaczymy, jak czas na to pozwoli. E, pozdrawiam, miłego słuchania. Pozdro.
No, siemaneczko.
No siema Sebastian, drugi raz już. No szkoda, że tamta nasza pierwsza rozmowa się nie nagrała, no ale dla Twojej informacji, e, już zamówiłem, e, Defenderka, e, pomarańczowego, bo to tam nie było znaczenia, czy pomarańczowy, czy żółty, ale mówiłeś jako pierwszy pomarańczowy.
No szkoda. Dobra. Aha, no dobra, to elegancko.
No i w dodatku będziesz miał, tak jak mówiłem Ci, że ten uchwyt na telefon, nie wiem, czy może widziałeś, ale taki, e, fajny, że możesz sobie później, e, filmik nagrać, TikToka.
No, no. No widziałem właśnie.
No i takie wolne przełożenie, e, ja Ci polecam na nim jeździć, bo jakbyś chciał na przykład, e, pojeździć po jakichś tak przeszkodach, czy jakichś kamyczkach, czy coś tam byś jakiś tor zrobił, no to ten model będzie Ci tak szarpał, wiesz, a jak ma, będziesz miał założone te, em, przekładnię wolną, no to naprawdę bardzo fajnie to jeździ.
No, no.
I jedyne co, co Ci proponuję, to jeszcze tam łożyska założyć i tak to, y, możesz śmialutko tym, tym modelem sobie jeździć.
O, no to super. No, no. No i tak już parę zmian jest, także w planach, także zobaczymy.
No, no powiem Ci, że to jest taki bardzo fajny, rozwojowy, y, model, więc no jak najbardziej, y, będzie Ci chyba dobrze służył. No a jeszcze powiedz nam, y, tutaj, y, z TikToka, y, z-, y, znalazłeś, y, mnie, nie?
Ta, ta, no na TikToku cię znalazłem.
No. No i widzisz, jak to fajnie, że się udało teraz za tym drugim razem. Y, no i tak mówiłem.
No, szkoda z jednej strony, że pierwszym razem się nie udało, no ale no cóż. Ja nie żałuję.
No ale tak, tak, tak miało być, wiesz. Dobrze, że nie trzeba losować trzeci raz.
No to najwidoczniej.
Dobrze, nie trzeba losować trzeci raz.
No na szczęście.
No. Y, I teraz tak, y, czekam tylko aż, y, wiesz, zamówienie przyjdzie bezpośrednio do mnie, y, i, y, będziemy decydować, czy, y, ci, czy ci go przywiozę osobiście, czy go wyślę pocztą.
No.
Zobaczymy, jak tam z czasem będzie, y, co i jak.
No dobra, to tam się dogadamy co i jak.
No, dokładnie. Ja tam z tego, co patrzyłem, to około pięć godzin jazdy mam, miałbym do ciebie.
O kurde, <laughs> no to kawałek masz, nie powiem, że nie.
No. No, no jest kawałek, zobaczymy, bo tak jak mówiłem, jakby to było w zeszłym tygodniu za pierwszym razem, to miałem taki tydzień luźny, to bym śmielutko ci go przywiózł, a teraz to już, e, od jutra zaczynam tak już pełną pracę, e, na, na pełnych obrotach, więc no nie wiem, czy, czy się uda, no ale to nieważne.
<laughs> No. No, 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 no. No dobra, to zobaczymy, nie?
No, jest, dokładnie, jesteśmy w kontakcie, no to jeszcze raz gratulacje, no i do usłyszenia.
Najwyżej jeszcze co i jak wyjdzie. No dzięki wielkie. Do usłyszenia.
Na razie, hej, hej.
No hej.